Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kolejne danie liofilizowane. Tym razem jest to coś z kuchni afrykańskiej. Bobotie czy bobotie. Jest to produkt holenderski. Ogólnie z tej firmy widzę, że większość dań ma kaloryczność 600 kilokalorii. Czyli tak są dobrane składniki, gramatura samego dania, żeby akurat tyle było. Tak sądzę. Mamy właśnie tego tutaj 146 gramów. Kaloryczność już powiedziałem, jaka jest. Więc co do kaloryczności dla mnie w porządku. Jak coś ma w okolicach 500, to już jest ok. Więc tu jest nadmiar. Oczywiście plusem jest to, że to jest lekkie. Wymaga 300 ml wody, więc jak ją nosimy, to już nieco jest ciężej. Jak pozyskujemy w terenie, to już jest nadal to lekkie opakowanie, lekkie i poręczne. Oczywiście też no, minusem jest wysoka cena, ale plusem jest na przykład, że nie trzeba myć żadnego naczynia, bo jak zalewamy to wodą, to jemy z tego, więc umycie naczynia po wodzie to żaden problem. Więc są plusy, jak i minusy tego dania. Mam nadzieję, że będzie smaczne. Z taką zawartością jeszcze nie jadłem, więc chętnie się zapoznam, jak to smakuje po afrykańsku. Dokąd nalewać wodę, mamy wyłącznie linię na zewnątrz, więc to jest taka niedokładna, orientacyjna raczej. Taka w środku w opakowaniu to lepsza opcja. No ale jak mamy na przykład naczynie z miarką i możemy odmierzyć taką ilość, to też jest w porządku. No, długi termin zazwyczaj jest takich dań, nawet znacznie dłużej można to trzymać, niż tam producent to podaje. Zdecydowanie. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj ryż 38%, olej słonecznikowy, rodzynki, jabłka, wołowina, cebula, jaja w proszku, fasolka szparagowa, syrop glukozowy, sól, skrobia ziemniaczana, modyfikowana, kukurydziana, kurkuma, czosnek, czapetka pachnąca, to chyba grzyb, pietruszka, naturalny aromat, kolendra, kozieradka, cynamon, papryka, kminek, pieprz, chili, imbir w proszku, gałka muszkatołowa, kminek zwyczajny, nasiona kopru i konserwant E220.
No zazwyczaj takie dania są pozbawione konserwantów. No to widzę, że jakiś jeden jest, nie wiem czemu akurat. Zazwyczaj takich rzeczy nie ma, a tak ogólnie skład jest dobry, dość długi, ale tu jest dosyć sporo przypraw. Tylko z tym kminkiem to raczej chyba to jest kmin rzymski, a nie kminek. No ta druga pozycja, kmin zwyczajny, no to raczej już jest rzeczywiście kminek. No, ciekawe zestawienie warzyw. Jabłka jeszcze z ryżem i innymi tutaj rzeczami. No, może być dobre, albo i nie. Zobaczymy, jak to po afrykańsku wszystko będzie smakować. Oczywiście to jest też przykład opakowania dosyć wysokiego, więc jeśli mamy zwykłą łyżkę, no to tak ciężko będzie z tego jeść, tam z dna wybierać. Raczej nie pasuje, chyba że po prostu zamiast odciąć tutaj, to weźmiemy sobie noża, odetniemy nieco niżej. Wtedy będziemy mogli bez problemu jeść zwykłą łyżką. No ale jak mamy długą łyżkę, taką typową do liofilizatów, to nie ma żadnego problemu. W moim akurat przypadku. No ale nie trzeba koniecznie kupować specjalnej łyżki. Zwykłą też da się zjeść. Mamy zamknięcie strunowe. No jak mówiłem, w środku żadnej podziałki nie ma, jest tylko na zewnątrz. Ja mam odmierzoną ilość wody, to nie mam problemu. Wyjmujemy pochłaniacz tlenu i to wygląda w ten sposób. Zalewamy wodą, czekamy 8 minut lub najlepiej nieco dłużej i będzie gotowe. Chociaż ja tu widzę jednak w środku też jest do odmierzenia. No to po co to podali tutaj na zewnątrz? Jak tu widzę w środku po tej stronie jest tam taka miarka, powiedzmy. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. No dobra, to powiedzmy, że gdzie nalać wodę jest na zewnątrz, jak i w środku. A to w środku bardziej możemy dokładnie odmierzyć niż taką miarką wyłącznie na zewnątrz. No więc ja czekam, aż to się wszystko zrobi. No i odpowiedni czas minął. Tak to wygląda. Dosyć gęsto. Bardzo dobrze, że się tak mocno zagęściło.
Dość interesujący smak. No było tutaj dość sporo przypraw i one dają tutaj bardzo fajne smaki. W zależności na co tutaj trafimy, jest trochę tych warzyw. Są takie malutkie kawałeczki, cząstki wołowiny. Jest taki lekki sosik. Kurde, jakieś meszki tutaj mi latają. No, danie dość nietypowe. Całkiem fajny smak. Nie jest to jakieś przesłodzone czy coś w tym rodzaju. No chyba, że jeszcze nie natrafiłem na rodzynka. Taki trochę jabłkowy posmak. Tu jest rodzynek. No, teraz czuję słodkość. Ogólnie jest to bardzo dobrze doprawione. Nic tu raczej nie trzeba własnego dodawać. No, takie warzywa z rodzynkami, z jabłkami. Trochę mięsa. Ciekawe połączenie, ale też ciekawy smak. Tu smaki są dlatego takie dobre, że to jest po prostu spora ilość różnych przypraw. I to one nadają tutaj tego całego smaku. Całkiem interesujące. Ryż jest mięciutki, bardzo dobry. Trochę warzywek. W zasadzie każdego jest tutaj po trochu. Nie ma tak, że coś się tutaj bardziej narzuca. Chociaż tak troszeczkę te jabłko trochę góruje nad innymi smakami. No chyba, że akurat tak się natrafi na łyżce. Bo jak już się natrafi na przykład na rodzynka, to już jest to bardziej słodsze. Są takie też elementy chrupiące od tego chyba mi się wydaje jabłka. Całkiem interesujące danie. No nie spodziewałem się, że będzie takie dobre. Myślałem, że będzie takie neutralne, ale jest całkiem smaczne. Spora porcja, spora kaloryczność, prawie że bez konserwantów. Jakiś tam jeden konserwant, no trudno. Jakoś to przeżyje. No ale pod względem smakowym bardzo dobre. Nie sądziłem, że takie połączenie będzie tak dobrze smakować. No ale to raczej zasługa dużej ilości różnych przypraw. Nie jest to pikantne, nie jest to mdłe. Jak najbardziej ok.
Polecam każdemu, jak ktoś nie jadł takiego dania po afrykańsku. Bardzo ciekawe smaki. Jak najbardziej na plus. No szkoda tylko, że cena wysoka, no ale trudno. Raz kupić i posmakować zawsze można. Ja polecam takie danie jak najbardziej, jak ktoś oczywiście chce. Dodatkowe informacje na ten temat będą pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.